To ja dzisiaj w Rozmawiam, bo lubię chciałam Wam przedstawić Daniela Petryczkiewicza. I jesteśmy dzisiaj w hali Koszyki, opustoszałej, bo to jest wyjątkowy dzień, ale właśnie się materializuje Twój projekt No Beauty in Plastic.
No.
Przed nami wernisaż dosłownie za kilka dni, więc wprowadźmy i zachęćmy, żebyśmy się spotkali, żeby ta rozmowa dzisiaj miała kontynuację face to face z ludźmi, którzy się zjawią.
No dokładnie. Tu, y, powiem Wam, że to jest bardzo taki poruszający moment, y, dlatego że ja też pierwszy raz widzę te obrazy już wydrukowane. Bo to też jest inaczej trochę, wiesz, jak one wychodzą z drukarki, też jest taki work in progress.
Tak.
E, nie widziałem ich wcześniej, przyjechały tutaj zapakowane, za nami tutaj wszystkie te rozpakowane. Zaczyna, zaczęliśmy rozpakować, jeszcze tyle do rozpakowania.
I jeszcze tyle do odpakowania.
Dzisiaj będą wieszane, e, także to jest wyjątkowy moment i, i czuję się trochę poruszony, trochę zestresowany, e, nie ukrywam.
Tak.
Natomiast jest to mega, mega fajne uczucie, tak finał finałów, że coś, na co się poświęciło rok pracy i też zaangażowało bardzo dużo ludzi, a po drodze trochę jak taki efekt kuli śnieżnej angażowali się kolejni. No wszyscy, mam nadzieję, się spotkamy i będziemy mogli zobaczyć, no jak wygląda finalny efekt, ale chciałbym, żeby w tym było też coś więcej, bo ten projekt nie jest tylko o tym, żeby pokazać, o, Daniel potrafi zrobić ładne zdjęcia, tak? Tylko ten projekt...
To już wiemy od dłuższego czasu, że Daniel potrafi. Jako fotograf, też fotograf sportowy.
<laughs> Okej. Nie takie proste to było wszystko, ale, ale, ale to prawda.
Mhm.
Natomiast w tym projekcie jest oczywiście coś więcej, tak? Bo ten projekt jest o tym, żebyśmy się trochę zatrzymali w tym codziennym biegu tej takiej bezrefleksyjnym używaniu tego jednorazowego plastiku. Bo to nie chodzi o to, żeby wydać wojnę plastikowi w ogóle, bo prawdopodobnie nie jesteśmy w tym świecie w stanie funkcjonować w ogóle bez plastiku, ale wydać wojnę temu, czego nie musimy robić, czyli na przykład brać, wiesz, tej słynnej zrywki w, w sklepie i, i z wody butelkowanej, brać warzyw na tacce owiniętych.
Wody butelkowanej,
Po co to, tak? To, możemy, no właśnie, bio i eko, a wszystko zawinięte.
bioeko niby i to na folii, prawda?
We mnie się gotowało, jak patrzyłem na to, że to się nie zmienia, a wręcz narasta i sobie pomyślałem, no nie mam pewnie na to dużego wpływu, bo nie wiem, no nie, nie, nie pójdę i, i nie wiem, nie będę walczył w polityce na przykład, bo się nie czuję, tak, w tym, a, ale być może inni mogą, ale ja za to potrafię mówić obrazem i potrafię trochę mówić słowem, mam nadzieję, i pomyślałem sobie, okej, może to jest jakiś sposób, żeby, żeby coś zmienić, no spróbować chociaż.
I potrafisz też inspirować i jakby zm- nie, zmuszać to nie, bo ty nie zmuszasz, tylko ty motywujesz do współgrania. Bo ten projekt nie, nie mógłby tutaj zaistnieć, gdyby nie cała masa ludzi, które zgromadziłeś wokół siebie.
Prawda.
Nawet sobie wyobraziłam trochę ciebie, wiesz, w roli takiego reżysera, bo coś w tym jest, że bierzesz odpowiedzialność za masę ludzi. Najpierw masz pomysł w głowie. Bardzo mi się spodobało, w jednej z rozmów powiedziałeś, że w końcu usłyszałeś od kogoś, masz pomysł, zacznij to robić. Nigdy nie będziesz w stu procentach gotowy.
To prawda.
Więc powiedz o tym, jak ten proces się zaczął, ta myśl od tej twojej myśli w głowie do tego miejsca, w którym stoimy dzisiaj.
W ogóle to zaczęło się od smogu, tak? Więc do, w dobrym momencie może to się dzieje, bo, bo w tej chwili smog znowu jest na tapecie i, i, i bo się zrobiło zimno, tylko smog jest trochę sezonowy, oczywiście strasznie niebezpieczną sytuacją.
Tak. Bo się zrobiło zimno.
Ja mieszkam w Konstancinie, wydaje się okej, uzdrowisko, piękne miejsce, park, yy, tężnia i tak dalej, a to jest jedno z najbardziej zanieczyszczonych miejsc, jeżeli chodzi o smog na w ogóle w województwie mazowieckim. Więc ja sobie pomyślałem, kurczę, coś z tym trzeba zrobić, może trzeba jakoś opowiedzieć o tym ludziom. Ale ten pomysł do, dojrzewał do mnie jak, we mnie jakiś czas i tak właśnie sobie myślałem, nawiązując do twoich słów, w których mówiłeś, że no wiemy, że, że robię dobre zdjęcia. To nie jest takie proste, bo e, ja nie wiem, czy każdy twórca tak ma, czy nie, e, ale ja w każdym razie miałem takie poczucie, kurczę, ja nie wiem, czy ja potrafię w ogóle to zrobić, czy potrafię to pokazać, czy ta modelka będzie chciała współpracować, czy to się w ogóle ludziom będzie podobało.
Ja wiem, że to nie jest proste, ale już udowodniłeś nie raz, nie dwa. Mhm.
I Tomek Drzewiński, który jest jednym z moich nauczycieli fotografii, powiedział mi, na, bo zaprosiłem go na takie spotkanie, chciałem zderzyć jakby ten pomysł z, z profesjonalistą i Tomek mówi, słuchaj, w ogóle się nie zastanawiaj nad tymi technicznymi aspektami, weź tą modelkę, idź na ten dach i idź zrób te zdjęcia.
Mhm.
Mówię, dobra, super, to się zapaliłem, to było, nie wiem, we wrześniu może, no oczywiście przez następne cztery miesiące nic się nie wydarzyło.
Mhm.
<laughs> Ale w jakimś momencie zobaczyłem y, zdjęcie mojego kolegi po fachu, y, który wypuścił y, takie zdjęcie właśnie z maskami, jakieś takie stylizowane fotografie i właśnie z kontekstem smogu i walki ze smogiem sobie pomyślałem, cholera, ktoś mi kradnie projekt.
Mhm.
No i zadzwoniłem, tak jest.
Albo robi, albo... To jest, tak, to jest podobno tak, że jak pomysł przychodzi do twojej głowy i go nie przygarniesz i nie zrealizujesz, to on idzie do innej głowy, więc albo go złapiesz, albo nie.
Gdzieś sobie poszedł. Bardzo mi się to podoba, co powiedziałeś, więc tak, to trochę tak było, więc ja mówię, powiedziałem sobie, nie, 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 nie uciekam, projekt się nie uciekaj, pomyślę, nie uciekaj.
Tak. Mhm.
Zadzwoniłem do y, kolegów, tu znowu gdzieś ta karma i, i, i magia spotkań z ludźmi działa, bo jakiś, jakieś kilka miesięcy wcześniej poznałem tancerzy streetowych ze szkoły tańca Grawitacja w Piasecznie. Kuba Michalak, który tam dowodził tej, tej grupie, którego pozdrawiam też serdecznie. Bardzo szybko odpowiedział na ten apel, bo ja zadzwoniłem do niego, nie wiem, w środę, w czwartek, mówię, Kuba, w weekend ma być słaba pogoda, smog i w ogóle robimy streetową, zaczynamy ten, ten projekt, o którym ci kiedyś opowiadałem, bo ja się tym gdzieś podzieliłem.
Mhm. Tak.
Kuba mówi, dobra, to ja zgrywam ekipę. No z ekipy finalnie się okazało, że był tylko Kuba i jego koleżanka Zuza, ale jak zobaczyłem to, co oni robią, to sobie pomyślałem, to w cholera, w, w zupełności wystarczy, robimy.
Wystarczy.
No jak wrzuciliśmy te pierwsze zdjęcia, wiesz, to pomysł był stylizacja, maska gazowa, ta zadymiona, zesmogowana, taka pusta kompletnie weekendowa Warszawa, e, bo, bo jakby idea też była taka, żeby pokazać to w miejscach, które ludzie kojarzą, żeby to, wiesz, było takie bliskie twojemu sercu, nie?
Mhm.
Że to nie jest gdzieś zrobione w wydumanym, nie wiem, jakimś Nowym Jorku czy nie wiadomo gdzie, tylko mijasz tą ulicę, tak?
Tylko mijasz tą ulicę albo chodzisz tą ulicą codziennie, tak.
Dokładnie, chodzisz tu i tu się trujesz tym smogiem, tak?
Mhm.
I, yy, i zrobiliśmy te zdjęcia, one po, yy, trafiły do sieci, no i tak naprawdę od tego momentu trochę się zaczęła lawina, no bo ja napisałem, że, że chcę kontynuować ten projekt, jeżeli on też jakoś porusza y, ludzi i zapraszam tych, którzy coś fajnego robią z ciałem, no bo jakby wyrosłem gdzieś z tej fotografii sportowej, więc tym, tym się czułem też dobrze.
Mhm.
To ja chciałbym kontynuować to i właśnie takich ludzi, którzy w artystyczny sposób wyrażają się ciałem, sfotografować w różnego rodzaju takich stylizacjach. No i się zaczęło. No i potem była moja koleżanka kitesurferka, Kasia Jaworska, e, potem joginka Kasia Złotkowska i to były te sesje smogowe. No potem sezon smogowy się zaczął kończyć, ja sobie pomyślałem, ale co jest bardziej uniwersalne niż smog? Bo smog jest oczywiście ważny i to, to jest bardzo ważne, żeby to nagłośnić. Natomiast sobie pomyślałem, kurczę, no przecież właśnie przychodzę, jeżdżę co tydzień do tego supermarketu i pierwsze co widzę na wejściu to te wszystkie oblepione tą folią warzywa, bio, eko i tak dalej. Nie potra- zgłębia- próbowałem to zgłębić, dlaczego to tak jest w ogóle i, i się dowiadywać.
Mhm. Tak.
Nikt mi trochę takiej przekonującej odpowiedzi nie potrafił dać. E, trochę zacząłem pisać o tym na, na, gdzieś na Facebooku, na Instagramie i sobie myślałem, cholera, to trzeba pokazać. I wtedy w wyobraźni zobaczyłem od razu, wiesz, różne formy ruchu, które tym plastikiem oblepione w też ciekawych miejscach Warszawy mogłyby zadziałać na wyobraźnię.
Tak naprawdę chyba nie ma ważniejszego tematu w Polsce, ale w ogóle na świecie niż katastrofa klimatyczna, ale z drugiej strony ja mam wrażenie, że jesteśmy mistrzami świata w zamykaniu oczu i twój projekt między innymi jest takim, jakby, jakby ci ktoś przyłożył zdjęcie przed oczy i powiedział, naprawdę?
Prawda. No.
Nie wiem, zastanawiam się, czy my musimy zobaczyć swoje twarze, twarze swoich bliskich, tak jak są twoje modelki.
No.
Nie wszystkie jeszcze tutaj obrazy otworzyliśmy.
Tak.
Mówię obrazy, ponieważ to też są zdjęcia na płótnie i faktycznie to też dodaje takiej wyrazistości tym zdjęciom, ale ja bardzo lubię te ekspresyjne zdjęcia, kiedy widzisz, że po prostu ta folia człowieka dusi, ty masz problem z oddechem przy oglądaniu nawet.
Mm. Mm. Tak.
Może to jest taki moment, żeby właśnie przedstawić ci przed oczy i powiedzieć, hej, to dotyczy ciebie, to nie jest problem, który zniknie.
Tak. Mm. To są dwie, dwie rzeczy. Super, że to mówisz, bo pierwsza rzecz jest taka, że y, pamiętam, jak w, w telewizji y, gdzieś y, pokazywałem to i prowadzący powiedział, kurczę, normalnie jakbym zobaczył y, takie zdjęcie, nie wiem, że tam coś, folia, coś się dzieje, to w ogóle nie zwrócił na to uwagi, nie?
Mhm.
Ale mówi, tutaj widzę dziwne zderzenie, bo jest, mówi, dziewczyna w stroju fitnessowym pod znanym warszawskim mostem w masce gazowej. No to, to od razu wiesz, to ci, to cię wali po oczach, nie?
Zatrzymuje.
E, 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 ta Weronika Zaręba, która e, tańczy pole dance, to są jedne z trzech zdjęć, które będą pokazywane, jeszcze jest jedno nierozpakowane. E, pamiętam, jak ona, jak ona w, w, nakryliśmy ją tą folią, to ona w pewnym momencie nawet sama przeżyła trochę szok. Mówi, kurczę, to jednak wymaga dużo wysiłku, żeby tam się ustawić. Ona mówi, ja nie mam powietrza, ja się tutaj duszę, nie?
Duszę.
I to rzeczywiście na tych zdjęciach widać, tak?
Mhm.
To widać, że jak ona, że jak wiesz, tam zaczyna brakować powietrza pod, pod spodem, bo to powstawał taki namiot foliowy, to jej się to wszystko przyklejało aż do twarzy. Ja, ja miałem takie momenty, że się, wiesz, trochę nawet bałem, tak, o, o bezpieczeństwo tych ludzi, szczególnie to, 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 to jest taka sesja, która, która szczególnie mnie kosztowała dużo emocji, to jest y, Marysia Gawlik i, i, i Julian Waglewski, którzy by the way w tej chwili są finalistami Mam Talent.
Bałeś się też o bezpieczeństwo, tak.
To są, tak, podniebne akrobacje, to było niesamowite, to jest na jednym z wieżowców w centrum Warszawy.
Tak, podniebne akrobacje. Mhm.
To są goście, którzy naprawdę wiedzą, co robią, natomiast zawinięci w tą folię, gdzie tak do końca wiesz, nie wiesz, w jakim momencie i miejscu skoku jesteś, bo jednak to wszystko ci tam fruwa, wiał wiatr i tak dalej.
Tak. Zaburza orientację, tak.
To, to naprawdę ja tam miałem, pot mi zimny płynął po plecach, żebyśmy sobie nie zrobili gdzieś tam krzywdy, tak, żebyśmy bezpiecznie wylądowali, ale super dali radę i to jest też piękno pracy z profesjonalistami, tak, że oni jakby wiedzą i czują swoje ciało, super.
Żebyśmy bezpiecznie wylądowali. Daniel, jeszcze podkreślmy jedną ważną rzecz, że to są ludzie, którzy się zaangażowali w ten projekt bezpłatnie i chodziło Ci przede wszystkim o to, że zmiana świata wymaga konkretnych ruchów i znowu nie możemy zmienić całego świata, ale rzeczywistość wokół siebie już tak.
Prawda. Mm. Tak.
To są ludzie młodzi. Bardzo często się teraz mówi, że a, to pokolenie, oni się nie chcą angażować, mają tyle spraw. Jak wyglądało, jak wyglądały Twoje doświadczenia? Zadzwoniłeś z propozycją, powiedziałeś, słuchajcie, nie mam budżetu, ale chcę zrobić coś, co zatrzyma ludzi, być może wywoła dalszą dyskusję.
Mm.
Jakie były reakcje?
Super, że o to pytasz, bo ja to też staram się bardzo mocno podkreślać. To są bardzo młodzi ludzie, mają sto tysięcy rzeczy, które mogliby robić bardzo atrakcyjnych i, i pasję, i, i, i pewnie jak każda młodość ten słomiany zapał, a tutaj szczerze mówiąc o pieniądzach w ogóle nawet nie było dyskusji.
Mhm.
To w, w ogóle jakby był temat, który nie istniał między nami.
Mhm.
Oni się po prostu zgłosili, nie wiem, Julian z, z Marysią zadzwonili, mówią, słuchaj Daniel, to jest takie wideo, zobacz co my robimy, może to ci się spodoba.
Mhm.
Jak ja zobaczyłem, co oni robią, mówię, kurczę, kiedy robimy, tak?
Wszechświat sprzyja. <laughs> Tak.
Kiedy to robimy, tak? Słuchajcie, ja, ja załatwiam, jestem w trakcie załatwiania, wyobrażam sobie, że zrobiłem to na jakimś wieżowcu, na, na dachu, oni od razu mówią, uwielbiamy taką jazdę, to w ogóle zróbmy coś takiego.
Mhm. Tak.
Więc jakby to w ogóle, w ogóle nawet ten temat y, pieniędzy się, się w ogóle nawet nie pojawił. E, bardziej się pojawił tego, dobra, to jak to zrobimy, kiedy, jak najszybciej, kiedy będą sprzyjające warunki.
Mhm.
Nie było to też łatwe, bo wszyscy oni robią, trenują, e, często się uczą albo gdzieś tam e, nawet pracują, więc nie było tak łatwo tego wszystkiego zgrać, ale powoli, systematycznie, ucząc się też cierpliwości, e, zrobiliśmy to. No też kwestia wyczekania warunków, a czasem dopasowania się do warunków, które istniały, no bo trochę czasem nie, nie mieliśmy wyjścia, jeżeli się umówiliśmy.
Tak.
Wiecie, zdobycie pozwolenia na to, żeby zrobić w ogóle zdjęcia, jakieś akrobacje na dachu, to Grzesiu, który nam to jakby ogarnął i zarządził, był jedną, jedyną z dziesięciu osób, które w ogóle nam zaufały i pozwoliły to zrobić.
Na dachu.
Generalnie ludzie po prostu się boją takich klimatów i boją się tego, że, że potem będą ponosić odpowiedzialność. Nie było to, nie było to łatwe. Więc tylko wracając do tych młodych ludzi, fantastyczne było to, że oni odpowiedzieli na to błyskawicznie i bardzo się mocno zaangażowali, jakby w ogóle nie myśląc o korzyściach dla siebie jako takich, tak?
Mhm.
Tylko jakby fajnie było, że, że, że jakby ja widziałem w ich oczach to, że okej, fajnie się zająć jakąś ideą, która ma jakiś sens. Ja myślę, że to jest tak z młodymi ludźmi, że oni może rzeczywiście na zewnątrz troszeczkę są tacy olewacy, trochę zblazowani, trochę nie wiedzą, w którą stronę, ale jak im pokazać sens czegoś, co, co oni czują, co ich otacza, a co ma już teraz, a będzie za chwilę miało znaczenie dla ich życia, jakości też tego życia i, i ich przyszłości, to oni to mega czują. Ja myślę, że to, co robi Greta Thunberg teraz, pokazuje, jak bardzo mocno młodzi ludzie się potrafią zaangażować.
Cudowna, tak.
Tylko może my, trochę starsi, nie mówię tutaj o tobie, że o nas, my młodzi wciąż.
Nie, właśnie miałam tak powiedzieć, że mówimy już jak tacy dziadkowie, ja się cały czas czuję młoda jednak.
<laughs> Absolutnie, nie, to absolutnie tak, tak sobie myślę, ale, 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 ale myślę, że to jest trochę tak, że, że bardzo często narzekamy na tych młodych, młodych ludzi, bo ich nie rozumiemy, bo nie wiemy, co im zaproponować.
<laughs> Ale sama zaczęłam mówić o tych młodych ludziach. Mhm.
A oni sobie doskonale potrafią sami zaproponować, tylko że nam się niekoniecznie musi podobać to, co oni zaproponują, bo to jest dla nas, dla, albo ja mówię trochę leśnych dziadków, trochę niewygodne, tak? Tylko wiecie, no jak popatrzymy rzeczywiście na politykę czy na władzę, no to no niestety, no w większości nie stoją tam tacy młodzi ludzie jak my, tylko trochę taka ekipa, która już jest lekko zmurszała.
Mhm. Mhm.
Ja to niestety mówię brutalnie dosyć w swoich tekstach, że tym ludziom, którzy są u władzy czy u, u szczytu jakiejś tam popularności, e, i mają dużo wpływu, dużo pieniędzy, dużo władzy, im to już jest trochę obojętne, bo ile oni jeszcze pożyją?
Mhm. Mhm. No oni już nie zdążą na katastrofę, prawda?
dziesięć lat, piętnaście, dwadzieścia, oni już nie zdążą na katastrofę, ale ci wszyscy ludzie się na nią idealnie załapią i ich dzieci.
Tak. Tak.
I to jest kłopot i moim zdaniem to jest fantastyczne w tym, co robi Greta Thunberg i jak pociągnęła młodzież i dzieciaki.
Tak.
Super.
Daniel, robimy przecinek w tej rozmowie, ale tylko po to, żeby zaprosić na ciąg dalszy, żebyśmy się tu spotkali osobiście. Przypominamy, kiedy wernisaż, bo na pewno będziemy rozmawiać o ekologii, na pewno będziemy rozmawiać o fotografii, bo to jest też bardzo ciekawa kuchnia fotograficzna, która jest do opowiedzenia. Pozwolenia, lokalizacje, zdjęcia podwodne, naprawdę będzie dużo cudownych historii.
Tak.
I to jest też na pewno historia o tym, że jeżeli masz projekt, należy go złapać i zacząć realizować, bo nigdy nie będziesz w stu procentach gotowy, więc tematów nam nie zabraknie.
To prawda.
Kiedy się widzimy?
Widzimy się ósmego listopada o godzinie dziewiętnastej w hali Koszyki na poziomie plus jeden. To jest ta galeria, która jest nad, nad główną halą. Spotkanie autorskie ze mną, które poprowadzi Weronika i mój przyjaciel Jacek Konieczny, fotograf, podróżnik, reportażysta.
Z dziką przyjemnością.
Spotkanie autorskie jest zaraz przy wejściu na, na galerię na poziom plus jeden, a kilka kroków stąd na jednym z pomostów, które łączą galerię na poziomie plus jeden, jest wystawa. Co ważne, wystawa jest otwarta dla wszystkich, bezpłatnie, w takich godzinach, w jakich otwarta jest hala Koszyki, więc w każdej chwili można przyjść. Już od poniedziałku można ją oglądać, ponieważ ją właśnie wieszamy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.